Nazywam się Agnieszka Kowalska, mam siedemnaście lat, mieszkam w Pruszczu Gdańskim, uczęszczam do Gdańskiego Liceum Ogólnokształcącego Konradinum. Chodzę do klasy o profilu humanistycznym, co wiąże się z moimi planami na przyszłość. Chciałabym zostać prawnikiem albo studiować na Akademii Sztuk Pięknych. Obecnie uprawiam jeździectwo, dokładnie dyscyplinę skoki. Również interesuję się sztuką i malarstwem. Zdecydowałam się wziąć udział w konkursie, gdyż uważam, że to jest wielkie wyzwanie, które też wiąże się z odwagą. Również uważam, że to jest wielki prestiż, który daje nowe doświadczenie, gdzie można się wgłębić w tajniki chodzenia, gracji i wdzięku. Udział w konkursie ma bardzo duże dla mnie znaczenie. Dzięki temu otwiera się przede mną nowe pole możliwości. Również mogę udowodnić innym, jaka jestem naprawdę, na co mnie stać. Jestem bardzo szczęśliwa, usatysfakcjonowana i wydaje mi się, że w tej chwili mam nowy etap w życiu. Myślę, że nietuzinkowość i wdzięk, a przy tym skromność. Wiem, że to brzmi paradoksalnie, jednakże się ze sobą łączy. Myślę, że główną cechą charakteru, dzięki której zakwalifikowałam się do finału, jest szczerość, nietuzinkowość i wdzięk. Również skromność. Wiem, że brzmi to paradoksalnie, jednak się ze sobą łączy. Na początku miałam mieszane uczucia, szczególnie przed samym wyjściem do gali półfinałowej. Jednakże gdy zostałam wybrana, naprawdę bardzo się ucieszyłam i jestem szczęśliwa. Tytuł Miss Polski jest dla mnie bardzo znaczący. Oprócz wielkiego wyzwania jest to również prestiż, w którym zawsze chciałam brać udział.